Szanowne Państwo, aktualizacja sytuacji z nadużyciami Cebulaka w serwisie YouTube po przegranej z Olo i mentalnej jego załamce. Ale najpierw jeszcze raz odpowiem na pytania o filmy. Wszystkie są, szanowne Państwo, nic nie zniknęło. No i na tym kanale będę je upubliczniał stopniowo, ale tylko wtedy, kiedy spadnie stary kanał. No i słowo klucz jeśli. Tak więc cierpliwości. No i do meritum całej imby, ale też i szerszego zjawiska, bo tutaj warto przedstawić kontekst w ogóle problemu ze zgłoszeniami o prawa autorskie. Dlaczego Nowak i Siewiera tak łatwo zgłaszają prawa autorskie do nie swoich miniatur, bo to o to w zasadzie chodzi. Copyright Strikes to tak naprawdę największa luka w systemie zgłoszeń YouTube. Problem ten narasta od dwa tysiące dziewiętnastego roku, szanowne Państwo, i obecnie no, jest to plaga. Są całe firmy spamujące strajkami na kanały, które przynoszą jakikolwiek nawet dochód. Niektóre grupy działające na zlecenie korporacji czy różnych marek walą strajkami za prawa autorskie, na przykład dla komentatora, który krytykuje działania takich korpo. No i za wycofanie strajka są praktycznie zawsze dwie takie same odpowiedzi. Wysuń roszczenia wzajemne, bo chcemy pozyskać twoje dane i nękać cię realnie, albo znacznie prostsze i częstsze, zapłać nam i będziesz sobie działał dalej. I teraz na przykład w tym artykule, jednym z wielu zresztą, znajdziecie Państwo sporo o metodach działania i samym zjawisku scamingu. Najwięksi youtuberzy, tacy jak PewDiePie czy Paul Logan i setki tak naprawdę innych od kilku lat już nagrywają filmy i apelują do zarządu Tuby o zaradzenie temu już dziś tak naprawdę gigantycznemu problemowi. No i w opisie podpiąłem kilku z nich oraz sam artykuł. Niestety, szanowne Państwo, wszystko odbywa się w kulturze anglosaskiej. W Polsce problem ten jest jeszcze słabo rozpoznany, a jest to w istocie prawdziwa pięta achillesowa YouTube, nadużycia zgłoszeń za prawa autorskie. No i Rudy po podstawówce wykorzystuje to nagminnie, licząc, że tuba każde takie fake zgłoszenie przyklepie za każdym razem, a strajkowany nie wniesie roszczeń z obaw przed ujawnieniem danych osobowych, na co ten wieloletni zwyrol Benzostalker oczywiście czeka. A więc Ryża Pała należy bardziej do tej pierwszej grupy, która no, nie bierze okupu, ale czai się na dane osobowe. Ale tutaj mamy jeszcze czynnik dodatkowego mocnego uszkodzenia jednak psychicznego, bowiem socjopata chce mieć pełną kontrolę nad wszystkim, co związane jest z uniwersum. I o ile z amebami ze szkolnej nie było dla niego problemu, o tym innych od zawsze musiał zastraszać, przypomnę, banować za nie swoje filmy tak naprawdę, jak miał na przykład dostęp do Kononowicz Oryginal. To najważniejsze na te nadużycia zgłoszeń z kanału Konon Oryginal albo starego kanału Majora. Mam oczywiście to na papierze, także spokojnie. No ale niestety przegrana z Olo i wcześniejsze klęski w realu pokazują, że nigdy tak na szczęście nie będzie, bowiem twarda rzeczywistość kopie go już od dzieciaka tak naprawdę, ale jak wiemy, socjopaci nie uczą się na błędach, bo w swoim mniemaniu przecież ich nie popełniają. Co dalej ze starym kanałem? Szanowne Państwo, wisi. Wykorzystuję stopniowo wszystkie opcje, które są dostępne. Według pokraka wytyczne YouTube to tak naprawdę wszystko. A tak naprawdę to nie. I regulamin YouTube to nie wszystko. Pamiętajmy o tym, że jest coś takiego jak prawo, ustawy, Ministerstwo Cyfryzacji, które, przypomnę, bada sytuację i może ruszy postępowanie w sprawie przestępczego procederu wykorzystywania Konona przez pokraki. No i tak naprawdę Rudy jest społecznie upośledzony, z podstawowym wykształceniem, ale masą wolnego czasu, co pozwala mu na rycie mechanizmów netu, ale nie ma zielonego pojęcia o rzeczywistych, tych pozawirtualnych mechanizmach. Tak więc taki zgłoszony jak ja, przez niego poprzez fake roszczenia, nie ma tylko tych dwóch opcji, nawiązać kontakt ze zgłaszającym lub złożyć roszczenia wzajemne. Jest tak naprawdę kilka jeszcze innych rozwiązań. Te z YouTube to akurat są penesa warte i stanowią właśnie część tego wieloletniego, największego problemu YouTube, czyli luki w systemie zgłoszeń o prawa autorskie przez firmy skamerów, korpocenzorów, koncernów muzycznych, koncernów do gier, czy właśnie takich pojedynczych, totalnie odklejonych od realnego życia socjopatów jak Rudy po podstawówce, który czuje się kimś w swojej wirtualnej bańce. Tak więc na koniec cierpliwości, szanowne Państwo, wszystko mam, wszystko jest. Ja się nigdzie nie wybieram i kontynuuję to, co skończyłem w zeszłym tygodniu, czyli przy pierwszym strzale. I co? Polecam i pozdrawiam, Piotr Fronczewski.